Hejka. Rozwiążemy sobie dzisiaj takie zadanie z informatora maturalnego. Mamy dane dwie funkcje liniowe i pytanie jest, dla jakich m-ów funkcje te nie mają punktów wspólnych. Zadanie dość proste, jeżeli mm, kiedy się zobaczymy, ponieważ kiedy raz zastanowimy się nad tym, jaki będzie tutaj warunek, to myślę, że później ciężko po prostu na niego nie wpaść, gdyż jeżeli mamy dwie funkcje liniowe, czyli takie funkcje, których wykresami są proste, no to nie będą miały one punktów wspólnych, kiedy będą po prostu równoległe. To jest jedna sytuacja. Jeżeli nie będą funkcje równoległe, no to zawsze znajdzie się taki punkt, w którym one w końcu się przetną. Warunek na równoległość przypomnijmy, jeżeli mamy funkcję y równa się a jeden x plus b jeden i y równa się a dwa x plus b dwa, to warunek, niech to będzie k, niech to będzie l, to k jest równoległa do l wtedy i tylko wtedy, kiedy a jeden jest równe a dwa. Czyli w naszym przypadku dwa m plus siedem ma być równe trzy, no to stąd mamy dwa m równe minus cztery, czyli m równe minus dwa. Stąd mamy odpowiedź A. Proste zadanie, wystarczy zapamiętać właśnie, że jeżeli funkcje liniowe mają nie mieć punktu wspólnego, to muszą być po prostu równoległe. Jeżeli chodzi o ten materiał, to tyle. Zapraszam do komentarzy.